I tak, to wygląda w ten sposób. Bym tego zapomniał pokazać, jak to wygląda. Jest wiatraczek podłączony, jest podłączony mierniczek i on sprawdza i tak 5 minut sobie pokręci i wtedy idzie do ładowania. Używam takiej automatycznej ładowarki, o, która świetnie się sprawdza. No i spoko, spoko, jest fajny zestaw. No. Trzeba tak raz na miesiąc taki krótki zabieg robić, żeby utrzymać po prostu idealny stan akumulatorów rezerwowych. Bo dokładnie coś podobnego UPS robi, wiecie kochani? UPS po prostu to robi też raz na miesiąc, tylko to tak niesamowicie, bo raz robi test o 18, a za jakiś czas zmienia godzinę 18 na przykład na 5 rano, czy na 6 rano. Tak zmienia godziny w ciągu roku, zauważyłem. Robi w takich różnych porach różnego typu testy akumulatorów. To też trwa dosłownie maksymalnie, nawet nie wiem czy z minutę. Obciąża je i później je po prostu ładuje i dosłownie to jest zbliżony test do tego, co ja robię teraz, można tak powiedzieć. No, tylko to są rezerwowe akumulatory i ja dlatego właśnie tak raz na miesiąc muszę tak przekręcić wiatrakiem i podładować. No. No dobra. To heja. O. Heja, jest super fajnie. Pozdrawiam was serdecznie, wypoczywajcie i tak dalej. Wszystkiego dobrego wam życzę w ogóle. Siema, heja.